Kurwa, exit?
Ja, ja, ja mam Polaka tylko.
A ty
To trup!
Tak.
Ja pi...
Usiadł na półce.
Jeszcze na kuchnię imo. Imo jeszcze na kuchnię będzie.
Ja do niego...
Gala wupa jest kurwa, no co on odpierdala ten ziomek?
Pójdę dalej.
Jestem wcelowany.
Patrzę, nie ma ninja.
Dobry palak.
Nie ma druga ninja.
Co, nie wychyli? Dobra.
Ej, będzie wychodził ławkę.
Przez molotowie, no!
Przez smoka, przez łapkę, palące.
Nie, ale szok.
Leży łapka.
Schody albo kony, coś takiego, no schody.
Spróbuj podłożyć.
Kładę default.
O kurwa, jaki szczur.
Ja mam się ziamo, weź G G.
Uciekaj, no.
Nice.
No, git.
Kurwa, gdzieś kon...
Brawo.
Ale
Leży.
Okej.
szok, kurwa. Majster ma.
T, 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 T.
Ja po pakę idę, kurwa.
Kurwa, jest smok.
Chujowy smok.
Ej.
Dwa H.
Okay. Ja tego do gali, do gali.
Ja jestem spalony.
Przebijamy.
Ja jestem spalony.
Jest w rogu.
Kurwa!
Skoczył under.
Yy, pod schodami, pod schodami.
Mita jedzie, mita jedzie. Biało ma.
Ale, ale drewno.
Flashuję ci za plecy, Marcin, nie pikuj.
Nie!
Uwaga, nie
Druga ninja.
Ola.
Schody. No.
Nice. Ja białą miałem.
Schody.
Gdzie byli?
Patrz galę.
Schody ninja.
Okno, okno.
Druga ninja. I schody. Druga ninja był. Był.
Gala okno.
Jeszcze ninja.
Co oni pikują, kurwa?
Default.
Fireboxy chyba widziałeś.
Pod tobą, pod tobą palące okno.
Tak
A dobra, dobra.
Mają pakę.
oddali. Ale śmiecie.
Ej, wchodzimy tam?
Ja, ja dojeżdżam.
Ja mogę flashować, lecie?
Nie, nie, nie.
Dawaj, dawaj.
Zabijamy.
Blisko!
Mid.
Dziękuję.
No z dwóch, kurwy!
Zero
Cisza kurwa na planie.
Dwóch tu jest, walcz ich!
mid, zero mid, zero. Zero mid, zero mid, last mid, last mid, last zero.
Kurwa.
To nie stary.
<laughs> Weź jest.
Ej, draby wchodzi. Za szok.
Kurwa się spodziewa, że ja dojechałem.
Jeszcze.
Ale
Trzech, trzech na trzech B.
Ja pierdol.
kurwa, no!
B, B, B jadą.
Nie mam kurwa pytań.
Dwóch A biegnie.
Ej, kon!
Ta?
Chyba był.
Weź. O kurwo. Jebany murzyn.
Default, default. Mały Nie!
Plecy masz, Marcin, plecy, plecy, plecy!
Ja ci...
Aj.
Minus pięćdziesiąt.
Nic się nie stało, chłopak.
Jak, jak, jak to mówiono właśnie.
Najp mu, najp mu.
Piorun, dwóch raczej.
Dwóch chyba.
No cofaj, ja to spalę.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Dawaj, pomóż mu, pomóż mu.
Reload.
Palę to.
Pal, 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 pal!
Pal się, kurwa.
Murzyn wjechał!
Jedzie
Pal Żydu!
Nice.
murzyn.
Kurwa, murzyn.
Hej!
Po prawej.
Co ty odpierdalasz?
Ej!
Palił się albo... Z... Ej, daj ci flesza. Do, do prawej jest. Weź go spal. Do prawej, dawaj. I flashuję.
Gdzie do prawej? Był tam przebieg.
Ja zwróciłem mi, nie ma nic.
To jakiś...
Zajebiście.
No kurwa, do prawej słyszałem, to...
No do prawej, kurwa. Ja pierdolę, Marcin.
Jebać was! No, no za sandbagiem myślałem.
Chodziło.
O bo, nie masz def.
O kurwa!
Kurwa. Czas, jak możesz.
Bomba B.
Chujowo.
No ma pakę. Kurwa, bliżej jest. Okno się słyszał.
Ja biegnę na shifcie, żeby nie wiedzieli. Nice.
Okno.
Okno ma zero.
Elektryk.
O, highlight! Rampę, pikuj!
Rampa, rampa, rampa. Graj czas, graj czas, jestem plecy.
Dawaj, highlight. Wiesz, możesz to wskoczyć.
Gdzie on?
Dobra, schodach.
No kurwa, co?
Nie.
Highlight!
Throw rock.
Nie, Marcin, w dupie jesteś.
Ja kampię na sandbagach.
You are in us.
Cipę gram.
I tak.
Jest jeszcze.
Są na chyba. Kładzie. Zabijam.
Leży.
Co jest, kurwa?
Mały tam.
Nie!
Mały, mały, mały short.
Leży.
Mały short tam
Zamknij ryj!
Kur... Leży.
Jeszcze jeden nie ma, ale no.
Leży.
O kurwa biało, jeden.
Karpeta!
Co wy robicie, downy? Ja pierdolę.
<laughs> Przerzucam gaszenie do przodu. Majster ma gaszenie.
Ja mam flesza. Flashuję.
Ja flashuję raz.
dziewięćdziesiąt? Co wy kurwa daj... Nie, nie.
Sorry.
Idę z paką, kurwa, co wy robicie?
<laughs> Bez zajmiemy.
No zajęliście, zajęliście.
No gdzie ty jesteś? Duże Marcinowy.
Może być
Odnoga, odnoga jest.
Drabina plecy.
Co? Co?
Da, dorzucam ci smoka, no. Podaję z jednym.
Brawo, Jaro.
Mit leży jeszcze?
Stój tak, stój tak, stój tak.
To jest tak, mam zero.
Chujowy smok. Ja idę za smoka. Tibie gram.
Brawo.
To jest za koleś. Idę do okna.
Dlaczego?
I mo stój tak dalej.
Ja mam dobrego spota. Taki smok. O! Kurwa mać, murzyn za smoka.
Kurwa, mnie tu
Zajebiście masz. C A.
Ja pierdolę.
Nice.
Kupuję to.
Dobra, jest.
Nie gram.